Witajcie, kochane dzieci. Dzisiaj zapraszamy Was do medytacji pod tytułem Zdrowe dziecko. Mamy takie czasy, jakie mamy, więc co możemy zrobić? Nie narzekać, tylko po prostu zadziałać. Więc idziemy za potrzebą czasów. I dzisiaj z moją kochaną wnusią, która jak widzicie jest już bardzo komfortowo ułożona. Mamy matę na matcie, mamy kocyk, żeby było cieplusio. Pod kolankami mamy taki wałek. Wy możecie sobie zrobić taki wałek z kocyka, jeżeli nie macie zgryczki. Poduszeczkę, żeby była dobrze ułożona główka, delikatnie bródka powinna być przysunięta do mostka bardzo delikatnie. I jeszcze dla komfortu niuńka moja kochana ma taką matę z kolcami, żeby jej plecyki mogły się rozluźnić. No dobrze, to jeżeli wy już teraz jesteście też gotowi i rodzice was ładnie tak położyli do relaksu, to prosiłabym, żeby wszystkie dzieci, tak jak nasz kochany Baruś, asysta, kochany i nasza niunia już ma oczka zamknięte, zamknijcie sobie oczka i zróbcie kilka takich spokojnych oddechów. Głęboki wdech i odprężający wydech. Ten wydech z takim dźwiękiem zawsze bardzo mocno rozluźnia ciało. I dalej sobie tak oddychaj. Bardzo dobrze, dokładnie tak jak teraz. I mając oczka zamknięte, będziemy dotykać naszą świadomością każdej części ciała, bo jeżeli my potrafimy być w naszym ciele, to tam, gdzie nasza uwaga płynie, tam też płynie ta życiodajna energia, czyli będziemy naszą uwagą podlewać nasze ciało energią, podnosić stan energii w ciele. A kiedy jest wysoki poziom energii w ciele, wtedy nie grozi nam żadna choroba. To przenieście sobie uwagę na prawą stopę. Prawa łydka, prawe kolanko, prawe udo i prawy pośladek. Teraz weź wdech, tak jakbyś wdychał, wydychała przez paluszki prawej stopy aż do bioderka. Zatrzymaj powietrze i napnij całą nóżkę. Zaciśnij stopę, łydkę, udo, pośladek. Trzymaj mocno napiętą tą nóżkę. Unieś delikatnie nad ziemię. Jeszcze chwileczkę wytrzymaj i z dźwiękiem Rozluźnij. Bardzo dobrze, dokładnie tak jak teraz. Poczuj, jak cała twoja prawa nóżka staje się taka cieplutka, lekka i zdrowa. Przenieś teraz uwagę na lewą stopę, lewa łydka, lewe kolanko, lewe udo i pośladek. I to samo zrobimy teraz dla naszej kochanej lewej nóżki. Wdech przez paluszki, przez łydkę, przez kolanko, przez lewe udo, aż do pośladka. Zatrzymaj powietrze, zaciśnij, napnij całą lewą nóżkę. Teraz ją delikatnie unieś nad ziemię, jeszcze wytrzymaj i jak już nie będziesz mógł, mogła, zrób z dźwiękiem <sighs> wyrzuć powietrze i rozluźnij całą lewą nóżkę. Teraz poobserwuj, co się pojawia w twojej lewej nodze, jak ona się staje taka leciutka, cieplutka. Cała twoja lewa noga jest zdrowa, pełna sił witalnych. Bardzo dobrze. Dokładnie tak jak teraz. Teraz skieruj swoją uwagę na brzuszek, nadymaj brzuszek jak balon, wciągaj powietrze aż do nieba, aż do sufitu. Jeszcze wciągaj powietrze, taką piłeczkę mamy teraz. Zatrzymaj powietrze, wciśnij pępek do kręgosłupa, wciskaj, wciskaj i uwolnij. Doskonale. Poczuj, jak cieplutki jest twój żołądek, jak cieszą się twoje wszystkie narządy wewnętrzne. Jelita, wątroba, trzustka. Wszystko jest zdrowe. Prawidłowo pracuje. I teraz kolejny wdech, tak bardziej do klatki piersiowej. Wciągaj powietrze. Tak, teraz się aż barki trochę uniosą. Jeszcze wciągaj powietrze, zatrzymaj i lekko ściągnij łopatki ze sobą. Trzymaj na bezdechu, nie oddychamy jeszcze. I z dźwiękiem <sighs> rozluźnienie, doskonale.
Teraz wyraźnie czujesz, jak cały twój tułów staje się leciutki, cieplutki. Zdrowe serce, zdrowe płuca. Cały tułów odpoczywa teraz. Wszystkie twoje narządy są szczęśliwe, dotlenione. Teraz uwaga na prawej dłoni. Wdech, jakbyś wciągał, wciągała powietrze przez paluszki prawej dłoni, przedramię, ramię, bark. Cała łapka wypełniona powietrzem. Zatrzymaj i zaciśnij piąstki, przedramiona, ramię. Mocno napięta, tylko prawa łapka i lekko ją unieś nad ziemię, a teraz z dźwiękiem opuść i rozluźnij. Poczuj, jak cała twoja prawa rączka staje się ciepła, lekka. Poczuj w niej energię zdrowia. Doskonale. Tak na twój sposób jest najlepiej. I uwaga na paluszkach lewej dłoni. Wdech, jakbyśmy wciągali powietrze przez palce lewej dłoni, nadgarstek, przedramię, ramię, bark. Zatrzymaj powietrze i zaciskamy lewą piąstkę przedramię, ramię, bark. Unieś lekko lewą łapkę nad ziemię, wytrzymaj jeszcze chwilkę i z tym uzdrawiającym i rozluźniającym dźwiękiem rozluźnienie. Wydech nas zawsze oczyszcza, zawsze odpręża. Poczuj to teraz w lewej ręce, poczuj tam, jak wypełnia cię energia witalności i zdrowia. Teraz wciągamy wdech do całej naszej główki. Nasz mózg teraz mocno natlenimy, to my dajemy rozkaz ciału, więc teraz sobie wizualizujemy, że właśnie tam wpływa powietrze, mnóstwo świeżego tlenu, tak żeby dużo łatwiej odrabiało nam się lekcje. Doskonale. I jak już wypełniliśmy całą główkę powietrze, to zaciskamy, robimy śmieszną minkę i zaciskamy usta, oczy, nos, cała skóra na głowie napięta, jeszcze wytrzymaj i z dźwiękiem doskonale rozluźnij. I poczuj, jak pojawia się ciepło na buzi, w główce. Całe twoje ciało jest zrelaksowane, ciepłe i pełne energii zdrowia, pełne sił witalnych, pełne radości. Zobacz, jak wszystkie twoje komórki w całym ciele fikają salta z radości. Poczuj to w sobie. I żeby pomóc sobie w tym procesie, będziemy teraz robić wdech. Wypełniamy się magicznym światłem, które dociera do każdej tej komórki, która być może właśnie teraz nie pracuje w sposób harmonijny. Daj taką intencję. Ty jesteś tym czarodziejki, czarodziejem, czarodziejką, którzy mają magiczną różdżkę. To twój rozkaz sprawia, że te czary odbywają się w tobie, ta magia zadziewa się w tobie. Wdech pełen światła, a z wydechem uwalniamy wszystko to, co nie jest w nas harmonijne, co jest dalekie od harmonii. Teraz niech to światło będzie takie różowiutkie, delikatne. Wdech. Wpływa do nas miłość, dotyka każdej części naszego ciała, każdej najmniejszej drobinki naszego cudownego istnienia na tej pięknej ziemi. Jeszcze wciągaj to różowe światełko do siebie, zatrzymaj chwilkę, niech dotrze do najwie-, najmniejszych zakamarków ciebie. I powolutku przez nosek wydychaj powietrze. Bardzo dobrze. Spokojny oddech.
Teraz z wdechem wciągniemy takie pomarańczowe światło, które wypełni wszystkie nasze mięśnie. Ten kolor ma takie właściwości regenerujące nasze mięśnie, odprężające. To robimy wspólny taki piękny, najpiękniejszy pomarańczowy wdech i widzimy, jak ten wdech dotyka wszystkich naszych mięśni. Pozwól na to, zabaw się z nami w to. Doskonale. I powolutku wydychamy powietrze, a wraz z wydechem wyfruwają z nas napięcia ze wszystkich mięśni. Nasze mięśnie są teraz zregenerowane, pełne energii, gotowe do treningu. Oddech spokojny, lekki. Pozwalamy, by się w nas pięknie zadziewało, by to, co robimy, rozkwitało w nas teraz. Teraz zrobimy coś dobrego dla naszych kości. Cały układ, układ kostny odżywimy kolorem fioletu. Głęboki wdech, fioletowy wdech, który dociera w głąb do każdej najmniejszej kosteczki w nas. Jeszcze wciągaj powietrze i powolutku wydychamy, a kolor fioletowy rozkwita w naszych kosteczkach. Doskonale, bardzo dobrze. I jesteśmy w tym i z tym, co zrobiliśmy dla naszych kości. A teraz skupimy się przede wszystkim na naszych płucach, bo to nasza taka elektrownia. Będziemy kilka razy oddychać w taki sposób, żeby nasze płuca ochronić przed wirusami.
Wdychamy piękne, zielone światło, bardzo spokojny, głęboki wdech. Wolniutko wciągaj zieleń do swoich płuc. Zobacz tam przepiękną łąkę pełną kwiatów. I z wydechem poczuj wyraźnie, jak wszystko na tej łące rozkwita, jak wszystko w twoich płucach rozkwita. I zróbmy wspólnie kilka takich zielonych, kwiecistych oddechów. Spokojny, głęboki wdech. Wciągamy powietrze jeszcze, jeszcze, jeszcze do najmniejszego zakamarka naszych cudownych płuc. I wydychamy powietrze. Wypływa z nas dwutlenek węgla. I z kolejnym wdechem wciągamy nasz cudowny tlen, który nas karmi praną, życiodajną energią. I znów wydech. I kolejny zielony wdech. Za każdym razem ta zieleń może mieć inny odcień. Bądź kreatorem tej chwili. Wykreuj sobie za każdym razem inny rodzaj zieleni. I wydychaj powietrze. Kolejny wdech, pełen zieleni, pełen sił witalnych, pełen zdrowia. A z wydechem poczuj wyraźnie w sobie słowa: jestem zawsze zdrowy, zawsze bezpieczna. Doskonale. I jeszcze jeden wdech. Wciągamy zdrowie, zielone zdrowie, jak koniczynka, która przynosi nam szczęście. Ta czterolistna jest takim symbolem szczęścia. Poczuj to szczęście teraz w sobie. A z wydechem wyraźnie czujemy, jak podnosi się w nas energia, jak wysoki poziom energii, to mamy naturalną ochronę przed wszystkimi chorobami. Czujemy się teraz bardzo bezpiecznie. Doskonale, skarbku. Cudownie to robisz. Tak jak robisz, jest najlepiej.
I pozwól, kochanie, teraz na to, by ta łąka rozrosła się na, w całym twoim ciele. Zobacz, jak z płuc rozrasta się, obejmuje cały twój tułów i płynie w górę do główki i w dół do stóp. Jesteś jak ta zielona, pełna energii, pełna życia łąka. Możesz zobaczyć tam motyle, elfy, magiczny świat. Wykreuj to sam, sama, ponieważ ty jesteś najpiękniejszym, najwspanialszym kreatorem. Ja mogłabym się od ciebie uczyć. Zostawiam cię teraz chwilkę z twoją żywą kreacją i energią zdrowia, która rozkwita w tobie.
I na tej pięknej polanie niczym echo rozchodzi się takie piękne zdanie. Jestem zdrowy. Jestem zdrowa. Pozwól, by w tobie te słowa, to króciutkie zdanie wybrzmiewało jak echo, docierało do każdej najmniejszej drobinki twojego boskiego istnienia. Skarbku kochany. Jestem zdrowa. Jestem zdrowy. Jestem bezpieczna. Jestem bezpieczny. Zobacz teraz, jak w każdej twojej komórce zapisuje się ta informacja. Jakby takie małe elfy z polany dotarły do każdej komórki i włożyły tę informację. Jestem zdrowa. Jestem zdrowy. Czuję się doskonale. Jestem silny. Jestem silna. Jestem pełna energii. Bardzo dobrze, kochani. Teraz powolutku przypominamy sobie w ogóle o tym, że mamy coś takiego jak ciało. Nasza świadomość wraca do świadomości naszego ciała, otoczenia. My jesteśmy akurat w lesie z naszą niuńką. Niunia już sobie może przypomnieć, na jakiej pięknym skrawku ziemi leży. Wy możecie sobie przypomnieć, że jesteście w pokoju. Oj, oj, oj. Baruś. A to taka pobudeczka akurat. Barman. Idź, Oluś. Powolutku wracamy świadomością do naszego ciałka.
Barman nam tu zrobił niezłą pobudkę. Można się trochę poprzeciągać, poruszać. Tak jak lubisz najbardziej. Przecież małe dzieci zanim wstaną, to całym ciałem się poruszają, przygotowują swoje cudowne ciałka do tego, żeby w ogóle wystartować. Więc teraz się rozciągamy mocno, tak jak lubimy. Baruś tutaj, chodź no tutaj, dostaniesz reprymendę teraz. Reprymendę dostaniesz. Idź buju mały, chodź się pokaż tam dzieciom, pokaż się. <laughs> No dobrze, Niuńka, możesz już powolutku, wy też już możecie otworzyć oczka. Usiądź sobie, kochanie.
Oła, ciężko mi się.
O, pokaż się wszystkim. <laughs> Byłaś tutaj z nami, jak się czujesz, opowiedz.
Dobrze.
A widziałaś tę polankę? Tak? Czujesz się taka na, wypełniona taką, takim zdrowiem się, czujesz, że naprawdę wszystkie teraz choroby będą się od ciebie odbijać?
Tak.
Że jesteś nietykalna?
Tak.
No to pięknie, to znaczy, że to działa, co zrobiliśmy. To co, kochani? Buziaki? Dajemy buziaki? Uhu! Do następnego razu, trzymajcie się!